Witam Was, bracia i siostry, serdecznie. Nie ma na to miejsc, nie ma na ten wyraz innego, który by zamienił je, bo to z serca musi pochodzić, inaczej nie będzie serdeczne. Więc witam Was serdecznie i chciałem Wam powiedzieć dzisiaj, że każdy z nas jest Trumanem. Pamiętacie może taki film, był kultowy film The Truman Show. Jest reżyser, który z nieba, a raczej z księżyca, kontroluje życie człowieka na ziemi, który żyje w totalnej iluzji, wierzy w to, co widzi, w to, co słyszy, wierzy, że pracuje uczciwie, że zarabia na życie, ma żonę i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak budzi się w nim wewnętrzne życie i nagle on sobie uświadamia, ja wiem, czego ja naprawdę chcę. Każdy z nas jest Trumanem. Każdy z nas wie, czego naprawdę chce i niesie w sobie scenariusz na tą inkarnację, na to wcielenie. Każdy z nas stworzył sobie symulację, co chce przeżyć, czego chce doświadczyć teraz, tutaj, na ziemi, w tej epoce. I wiedział, co go tu czeka i nie baliśmy się jak kamikadze i zeszliśmy na ziemię i jesteśmy teraz tutaj światłem, które w ciemności świeci. Niektórzy już zbudzili się i przypomnieli sobie, a to ja też jestem takim światełkiem. A niektórzy przypomną sobie we właściwym czasie, bo na razie wierzą, że wcale nie są światłem i nie trzeba przyspieszać tego rozwoju. Każdy w swoim czasie dojdzie do tego miejsca, w którym aha, i ta wibracja jest bardzo cenna. Więc mówię o Trumanie dlatego, ponieważ na nasze plany, na to wcielenie nałożono kliszę. Ktoś nam, nie będziemy teraz wskazywać palcem, ktoś nam nałożył swój scenariusz, swoją kliszę, jak to ma być, a my mamy prawo, tak jak Truman, żyć w iluzji. Prawo życia w iluzji. Nie wiedzieliście, że jest takie prawo, ale czujecie już je teraz, że mamy prawo żyć w iluzji, a kto zaczyna nie wierzyć w to, to natrafia nagle na mur poprawności religijnej, na mur religijnej, niereligijnej rzekomo, to jest polityczna poprawność, to jest to samo, to jest ta sama moneta z dwóch stron, religia i polityka. I chodzi tu o poprawność, o potakiwanie, o bezpieczeństwo, bo ludzie chcą żyć bezpiecznie, a bojąc się, przestają bezpiecznie żyć. Takie proste to jest. Przestańcie się bać, a będziecie znowu bezpieczni.
O, łatwo powiedzieć, jak przecież w telewizji powiedzieli, ile ludzi umiera na świecie i tak dalej. Słuchajcie, ludzie zawsze umierali na świecie. Przed wirusem, przed pandemiami, przed epidemiami. Zawsze ludzie umierali, bo po to tu przyszli, żeby nauczyć się umierać, żeby później wiedzieć, jak żyć we wszechświecie. Nic złego się tu nie dzieje. Więc każdy z nas, jako Truman, żyje w świecie, który nie jest jego światem, tylko jest światem reżyserowanym przez kogoś z astralu, nazwijmy to, który żyje nad naszą głową, wydaje rozkazy tym na ziemi, którzy są za naszymi plecami i stamtąd kontrolują, co tu się ma dziać. W tej piramidzie, która powstaje w ten sposób, są ludzie, którzy służą tym, którzy służą tamtym i potakują i wykonują rozkazy i potakując wydają rozkazy tym na dole, tam są banki, tam jest wojsko, tam jest policja, to jest system. Ale to nie jest nasz świat, ani nasz system. To nie było tak, że myśmy urodzili się, przyszliśmy na ten świat, usiedliśmy do okrągłego stołu i umawialiśmy się, w jakich warunkach chcemy tu żyć. Myśmy zastali już pewien świat. I wierzymy, że tu zawsze tak było, to znaczy, że tak ma być i tak będzie. Jeszcze tego uczymy następne generacje i dlatego generacje się degenerują na Ziemi. A teraz nadszedł czas regeneracji duchowej, psychicznej, mentalnej regeneracji. Nie będziemy się więcej degenerować i nie będziemy potakiwać więcej. Nie będziemy się zgadzać. To nas zmuszą, prawda? To jak długo nas nie zmuszają, nie zgadzamy się. Jak zaczną nas zmuszać, będziemy nadal się nie zgadzać. I w ten sposób, jako niezgodni, odejdziemy z tego świata. Każdy w swoim czasie, we właściwym miejscu, w właściwej pozycji wyjdzie z ciała i wróci z powrotem tam, gdzie są jemu podobne istoty. Może nie od razu do Pana Boga za piec, chociaż tacy też będą, zakładając, że jest tam jakikolwiek piec, i wrócimy tam, dokąd chcielibyśmy wrócić, żeby tam żyć tak, jak chcieliśmy żyć na ziemi, ale nie mogliśmy, bo to nie jest nasz świat.
Jeżeli to by był nasz świat, to by inaczej wyglądało. To nie jest nasz świat, więc z radością, jak zawsze mówiłem, tanecznym krokiem odejdziemy z tego świata, zmienimy ziemskie nazwisko Truman na to, które jest naszym imieniem, wiecznym imieniem, wieczną wibracją, wieczną częstotliwością drgań. Każdy z nas jest falą drgań i to drganie można zamienić na dźwięk. I ten dźwięk nazywamy świętym imieniem. Każdy z nas ma swoje imię święte, bo święty nas stworzył na swoje podobieństwo. Imię świętego jest Ja Jestem. Każdy z nas jest mikro Ja Jestem, cząsteczką jednego makro wielkiego Ja Jestem. Co to znaczy Ja jestem? Ja jestem życiem. Wiecznie pulsującym życiem. Wiecznie promieniującym światłem. I to powiedzcie waszym dzieciom i waszym wnukom. Bezinteresownie. I nie oczekujcie, że zaraz się rzucą wam na szyję i będą wam całować i dziękować. Bezinteresownie. Uświadomić i zostawić. Uświadomić i pójść dalej. Kto pójdzie z nami, ten pójdzie. Kto nie pójdzie z nami, we właściwym dla siebie czasie wróci z powrotem do światła. W tym świetle was zostawiam. Do następnego razu.